Tym razem wybrałam wodnika dzisiaj, moi drodzy. Poczujmy sobie energię dla wodnika na parę dni. Co będzie tutaj dla wodnika? Wodnik będzie w najbliższe dni będzie zajęty taką energią poszukiwania, taką energią mądrości. Ta mądrość będzie prowadziła wodnika bardzo mocno, będzie go wprowadzała w takie arkana, wtajemniczenia. Z jednej strony wodnik będzie taką osobą bardzo tajemniczą, będzie zgłębiał jakieś dziedziny, będzie czegoś szukał w pewien sposób, będzie coś badał, tak widzę, ale będzie też poszukiwał takiej osoby, która będzie takim przewodnikiem, takim przewodnikiem duchowym, taką osobą, która w pewien sposób tak jakby wskazywała światło. Każdy z nas ma taką cząstkę takiego wewnętrznego maga w sobie, takiego wewnętrznego uzdrowiciela, który podpowiada nam, co zrobić. I tutaj wodniki będą odkrywały taką cząstkę tego wszystkiego, co jest. Bardzo ważna będzie manifestacja dla wodnika, inwencja, taka energia twórczości też. I tutaj bardzo ważne jest to, żeby właśnie odkrywać te poszczególne warstwy, nie tylko swojej duszy, ale też swojej takiej osobowości. <clears throat> Widzę, że w najbliższych dniach będzie bardzo osoba płci męskiej będzie miała bardzo duży wpływ właśnie na osobę wodnika. Będzie to osoba o bardzo silnej osobowości. Będzie to osoba, która jest twórcą, która daje dużo nowych pomysłów, która podpowiada bardzo w takim dobrym znaczeniu, więc tutaj nie tylko jest takie powodzenie, odkrywanie na każdej dziedzinie życia, ale też taka energia właśnie twórczości, spokoju, działania, wsparcia. Zapraszam serdecznie. Moje tymczasowe konto na Facebooku to Anila Ben Taleb. Macie linki też do moich stron internetowych, numer telefonu. Zapraszam serdecznie, moi drodzy. Zamawiacie horoskopy, analizy związku, horoskopy na miesiąc. Zapraszam serdecznie.